Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest kolejny odcinek komentowania reklam. Słuchajcie, czuję, że jesteście troszeczkę smutni, rozumiem, dzisiaj sobota, niedługo idziemy do szkoły, do pracy, że myślicie sobie coś w stylu jebane życie, jestem samotny. Ale nie martwcie się, ja zaraz wam opowiem mega dowcip i całe to uczucie zaraz zniknie. Biegnie pies przez pustynię, widzi drzewo i mówi: jeśli to znowu Fata Morgana, to mi pęcherz pęknie. Kto to pisał? Kto to kurwa pisał? Co znaczy po angielsku why? Dlaczego? Tak tylko pytam. Ale zabawne. Rozumiecie, bo why... Swoją drogą, moi drodzy, korzystając z tej chwili, chciałbym was zaprosić dzisiaj na 21:15 na live'a. Zaczniemy sobie od Yandere Simulator, a później zobaczymy. Poleci ankieta. Wbijaj! Czekam. A dzisiaj, moi drodzy, dwie naprawdę mocne reklamy. Jeżeli coś w tym momencie jesz, jedz dalej. Smacznego. Samochód zaparkowany w tym miejscu szykuje się... Uuu, zaczyna się.
Do you have one?
Nie mam pojęcia, co powiedziała, ale przypuszczam, że to coś w stylu: masz gumki? Co to jest? No ja na miejscu tej dziewczyny już bym spierdalał. Urhara, nie klnij tyle! Nie klnij! Tam są drzwi. Czy tak naprawdę tam mam okno? Tam mam drzwi. Ale to nikogo nie obchodzi. Ale kontynuujmy z tą jakże zajebiście zapowiadającą się reklamą. Nie! Nie! Ziomek, tak trudno było ci kupić normalną gumkę? Wiesz, gumkę. To nie, ja będę oryginalny i użyję jelita. Na dodatek pewnie grube, które... <coughs> O. Na dodatek pewnie grube, które jest Nie mogę. Tylko jak sobie to wyobrażę, już chce mi się żygać. Znowu. Kurwa. Kurwa. Swoją drogą, skąd on wziął jelito? Dziewczyno, spierdalaj.
Non tout n'était pas mieux avant. Przypuszczalnie to jest francuski. Wszedłem w tłumacza i wyszło mi coś takiego. Nie wszystko było lepsze, zanim nie. Ale chyba chodzi o to, że nie wszystko kiedyś było lepsze. Okej. Jaki sens ma ta reklama? Tytuł filmu brzmi tak. Funny Condom Commercial. Jakie gumki nam zareklamowaliście? Nie wiem, może to są jakieś naturalne gumki z... Nie, nie mogę. <laughs> Co miała na celu ta ostatnia scena? Rozbawił mnie strasznie jeden komentarz. If you look closely, you can see that the squirrel is fake. Wszyscy teraz powinniśmy bić brawa właśnie dla tego pana. Przypuszczalnie jego rozumowanie dedukcyjne jest wyższe od każdego z nas. To jest Sherlock Holmes 2K16. Potwierdzone info. Bardzo lubię czytać wasze reakcje na różne sytuacje. A więc dzisiaj napiszcie mi, jak byście zareagowali, gdybyście wy znaleźli się w takiej oto sytuacji. Wasz chłopak, bądź dziewczyna, która swojemu chłopakowi kupuje gumki, wyciąga właśnie jelito. Zamiast tych gumek. Co dalej? Next.
シックプロテクター。
Zaczynamy bardzo mocno. Czy już sztuczniej się nie dało tego zrobić? Ja rozumiem ograniczony budżet i te sprawy. Czy w takim razie nie mogli do siebie podbiec?
剃る前はシェービングジェルフォーム。
つけてな。ゲイ。
次はブルーメタル。
Znowu użyli tego jakże zajebistego efektu. Ale okej, olejmy to. Skupcie się na tym, co za chwilę się stanie.
マイクロ
Dlaczego oni się golą nawzajem? Dwóch facetów. Jeden goli drugiego i są prawie cali nadzy. Danger. Danger.
セーフティーワイヤーで
切れて
剃った後はアフターシェーブで2人の肌は
荒れてない。
Jeszcze ten dziadek, który ich jeszcze podlewa i ich podjudza do tego wszystkiego. To jest złe. On chyba lubi patrzeć.
シックプロテクターブルーメタル新登場。セットで決めろ。
I to by było tyle na dzisiaj, moi drodzy, natomiast zakończmy ten odcinek tak, jak go zaczęliśmy, czyli z humorem. Przychodzi gość do lekarza. Panie doktorze, ugryzł mnie pies. A był wściekły? No, zadowolony to on nie był.
Ha! Ha! Ha. Like za zajebisty humor.